Tradycyjne ozdoby wielkanocne, artystycznie zdobione jaja i kulinarne specjały to wszystko czeka na Was już w najbliższą niedzielę na Nyskim Jarmarku Wielkanocnym. Mali goście także znajdą tu wszelkiego rodzaju rozrywki. Jarmark Wielkanocny w Bastionie Świętej Jadwigi z pewnością może uchodzić za jeden z najbardziej romantycznych w województwie. W otoczeniu murów obronnych, pięknych restauracji i najlepszego na Śląsku biura informacji turystycznej gospodarzy wydarzenia zobaczymy mnóstwo wystawców oferujących kulinarne rarytasy, a także dekoracje wielkanocne i pracę artystów rzemieślników. Dzieci także będą miały możliwość na doskonałe zagospodarowanie swojej ciekawości.
Podczas jarmarku przewidujemy wiele atrakcji. Między innymi będą to zwierzęta pana Ferdynanda Trojana, które już stanowią rokrocznie wielką atrakcję dla całych rodzin z dziećmi. Dodatkowo przewidujemy różnego rodzaju stoiska, na których będzie można kupić świąteczne wypieki, świąteczne potrawy oraz inne wyroby nyskich rękodzielników, które na pewno spowodują, że nasze święta staną się piękniejsze.
Wielki Nyski Festyn Wielkanocny to jednak nie tylko lokalni artyści i rzemieślnicy.
Na jarmark zgłaszają się również liczni wystawcy spoza terenów samej Nysy, co świadczy o tym, że jest to na pewno dobrze przygotowana impreza i już jej sława rokrocznie powiększa się, dlatego też również wystawcy spoza terenu Nysy zgłaszają swoją chęć udziału właśnie w tym jarmarku.
Stragany zapełnią szynki, kiełbasy, nietuzinkowe napitki, słodycze, wypieki, pyszne sery, aromatyczne przyprawy, wiklinowe koszyki, ręcznie robione ozdoby, palmy wielkanocne i oczywiście pisanki. Na tym nie koniec atrakcji, bowiem Jarmark Wielkanocny będzie też doskonałym celem wiosennych, rodzinnych spacerów.
Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w jarmarku wielkanocnym na Bastionie Świętej Jadwigi. Wszystkich zainteresowanych, zarówno dzieci, młodzież, jak również osoby starsze, do wzięcia udziału.
Całość rozpocznie się już o 10:00.